Czysto.
Dobra, to jeszcze nie wszyscy. Dowódcy rebelii musieli ruszyć dalej.
Też powinniśmy.
Platforma czwarta obok.
Jest tam jakiś prom?
Nie, tylko myśliwce T I.
Nawet lepiej.
Zachowajmy ostrożność. Nie wiemy, ilu tu może być rebeliantów.
Nie, załatwimy ich tak jak całą resztę. Rozprawimy się z tym ścierwem raz na zawsze. To niemożliwe.
Otrząsnąć się. Nie czas na stypę. Musimy się stąd zabierać. Na pani znak. Musimy dotrzeć do platformy i zdobyć myśliwce T I. Tylko tak wrócimy na Corvusa. Agencie Miko, wykonaj zwiad.
Tak, przyjąłem.
Agencie Hask, skontaktuj się z wyżynaczem. Muszę porozmawiać z...
Tak, pani komandor. Przekazuję transmisję.
Admirale, oddział Inferno ewakuuje Endor. Jaka jest sytuacja?
Wiceadmirał Sloan nakazała odwrót. Wycofujemy się z układu. Wracaj na okręt. Przetrwaj. Prześlę współrzędne, pod którymi się spotkamy.
Tak jest. Odezwiemy się, gdy dotrzemy na Corvusa.
Nie rozumiem, jak do tego doszło. Nasz plan był bez skazy.
Ktoś popełnił błąd. Dowództwo przeoczyło coś ważnego. Znowu.
Nie, musi chodzić o coś więcej. Mieliśmy nad rebeliantami przewagę liczebną i sprzętową.
To proste. Imperator nie docenił siły wroga, a cenę za to zapłaciliśmy my.
Pani komandor, mogę coś powiedzieć?
Mów.
Ajne, wiem, że jesteśmy sami, ale to pachnie zdradą.
Spójrz na niebo, Hask. Prawda nie może być zdradą.
Uwaga, pani komandor, zmierza do pani wrogi patrol.
Dziękuję, agencie Miko. Zajmiemy się nim.
Wspominają o zapasach broni ciężkiej. Wejdźcie tam i zabierzcie, co się da. Wiemy ten księżyc z rąk Imperium.
Nie do wiary, co się nam udało. To naprawdę koniec wojny?
Patrol w polu widzenia.
Gdyby to było tak proste, Imperium
Ognia!
Załatwię ich!
Patrol zlikwidowany.
Zasłużyli sobie.